Serdecznie Państwa witam. Jestem przy ulu numer szesnaście, dziewiętnasty wrzesień dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. A chciałem zobaczyć, co jest w tym ulu. Też ta rodzina była mocno rabowana. Trwały walki na wylotku i leżały pszczoły pod wylotkiem. A teraz dzisiejszy chłodniejszy dzień, bo jest tylko dziewiętnaście stopni. Trzeba to wszystko określić, w jakim stanie jest ta rodzina. Wszystko zakitowane mocno. Wszystko zakitowane. Co tu na tej ramce? Pszczół multo. Multi. Zobaczymy, co dalej. To jest ul szesnaście, o którym w ubiegłą zimę znawcy pszczelarza, pszczelarstwa wyrażali się, że do wiosny nie dociągnie. Och, mocno zakitowany. Dlaczego tak zakitowały te pszczoły te ule? Ten upalny wrzesień. Nie kładę to na daszkach innych ulów, tylko staram się to wszystko o tak wewnątrz umieścić, bo pozostawiając takie resztki na daszkach, to później zostawiam ślady zapasowe i powstają bardzo duże rabunki.
No jak Państwo widzicie, wspaniałe odruchy higieniczne pszczół. Jedyna pszczoła w Rzeczypospolitej, rasa, która tak się zachowuje. No popatrzcie się, jak sobie zostawili na uwiązanie kłębu. Tu jest czerw. Tu jest czerw. No jak drodzy Państwo widzicie, zresztą są wszystkie standardy zachowane, to krótka komórka działa. No ale to już trzeba mieć wiedzę w tym temacie, żeby działała, bo lekkie odejście od moich założeń to się wiąże z rozwojem warozy. To się wiąże z rozwojem warozy. No i tu na początku gniazda piękne miejsce na uwiązanie kłębu. No i to gniazdo będę musiał, no młoda pszczoła zdrowa, raczej ta rodzina powinna być mocna podczas zimowli. I drodzy Państwo, tą rodzinę w tym ulu Nawet nie będzie możliwości diagnostycznie poddymić, bo to mogłoby się skończyć do rodziny śmiercią. Tu jest za ciasno w tym ulu, żeby o jakichkolwiek diagnostycznych zabiegach na warrozę myśleć. Pszczoła silna i czerw jest dobrze odżywiony. To ten mechanizm z krótką komórką zaistnieje, niestety. O, wszystko zlepione. No nic, nie będę czasu wam zabawiał układaniem ramek. Ale jak Państwo widzicie, bardzo piękna rodzina. Serdecznie się z Państwem żegnam.